Cześć, to ja Zuzia. Yy, pamiętajcie, żeby wejść na mój kanał, to jest Sylwia, czyli moja psiapsi. I właśnie teraz nagrywam taki krótki odcinek. Jestem właśnie u niej, siedzę na takiej force. Tutaj.
Które są troszkę mokre.
No i powiem wam, tam z tyłu drzewa, jakiś ogródeczek taki mały. No i jesteśmy właśnie na trampolinie, to jest siedzę. No i powiem wam szczerze, że nawet dzisiaj to jest taka ładna pogoda, to tak nie jest, ale myśl, myślę, że właśnie yy, może się polepszy, nie wiem, jest już mówię, a źle.
Sorki.
Już mówię, jest godzina trzynasta dwadzieścia pięć, no i nie wiem, może już będzie, może będzie ładniejsza pogoda. Ja dzisiaj jadę na angielski do z moją koleżanką Wiktorią. Ym, a nie wiem, nie lubię z angielski chodzić, tak powiem wam szczerze. No i to taki krótki odcinek, może coś jeszcze wam powiem. Yy, nie wiem, Sylwia, chcesz coś powiedzieć?
Chciałam powiedzieć, że bardzo bym prosiła, żeby, żebyście wy lajkowali moje filmy, bo bardzo mi jest smutno, bo gdy patrzę, gdy tylko mam jeden like od mojej przyjaciółki, a wyświetleń to mam mało. Bardzo bym chciała prosić, abyście dali mi lajka, subskrypcję, bardzo bym prosiła. Dziękuję.
No, i moja koleżanka z Sylwii się nazywa y, Dwie Psiapsi i Kot Puszek. Y, w subskrypcjach y, właśnie, y, znaczy ja nie udostępniam swoich subskrypcji.
Słownie dwie.
Y, Dwie Psiapsi i Kot Puszek.
Słownie dwie.
Tak. I więc y, myślę, że wam się ten odcinek podoba. Ja nie wiem, może wam coś jeszcze opowiem. Ale dzisiaj taki jest dzień na luzie. Y, Sylwia, siema.
No, taki dzień na luzie.
Ona coś tam ogląda, shortsy jakiegoś, nie wiem.
Nie, bo nie mam internetu.
No nie, na trampolinie nie ma internetu w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. W ogóle jakby jest zawsze internet, ale dzisiaj akurat coś nie ma. Nie wiem. W ogóle coś dzisiaj w ogóle internetu nie ma u mnie.
No, jakoś nie. Mm. No i dlatego musimy nagrywać na żywo.
To nie jest na żywo, Sylwia.
No może i nie, ale, ale no tak wygląda jak na żywo.
No, więc pamiętajcie, żeby wejść na mój kanał Psiapsi Sylwii i na kanał Sylwii Dwie Psiapsi i Kot Puszek. No, mam nadzieję, że wam się podoba, a ja zaraz do was idę. Dobra, więc dalej jesteśmy na trampolinie, wiem, ale y, powiemy wam, jakie jest, mam takie fajne zabawy i będziemy mówić, ale powietrze z tego schodzi.
Wow! No, mówiłam ci.
I powiemy wam, jakie mamy takie zabawy, które możemy się bawić na trampolinie. My takiej dużej trampoliny oczywiście nie mamy, bo niepotrzebna, niepotrzebna Sylwii taka wielka.
Ale jak się fajnie... Ej, a pokaż mnie, pokaż mnie. Ale, ej, powiem wam jedno. Kupcie sobie taką piłkę.
Głośniej.
Kupcie sobie taką piłkę. Wsadźcie na trampolinie i zacznijcie skakać. Jak to wysoko idzie, mówię wam.
No dobrze, więc y, y, kto mówi pierwszy, ja czy ty?
I miękko!
Dobra, Sylwia. Kto mówi pierwszy te y, zabawy na trampolinie? To może ja.
Dobra.
Więc tak, y, pierwsza zabawa to jest na przykład taka, że y, y, na przykład Sylwia mówi trzy, dwa, jeden, y, trampolina to lawa. No i wtedy y, musi... O Jezu, prze- przepraszam. I tutaj na przykład mamy takie jakieś piłeczki, takie tutaj, takie...
No właśnie. I musimy na jednej z tych rzeczy usiąść i nie możemy dotknąć. Mamy tylko trzy życia.
Mamy trzy życia, więc to jest pierwsza zabawa. Sylwia, dawaj następną.
Następna zabawa. Odliczamy do trzech. Gdy już powiemy trzy, nie możemy dotykać przedmiotów, szczególnie piłek, które się ruszają, widzicie. I ciężko nam tego uniknąć, ale, ale zabawa jest zabawna, polecam.
Bardzo ciężko. No. Dobrze, dobrze. Trzecia zabawa y, to jest z balonami. Y, y, wkładacie do... Kupujecie balony, są po trzydzieści groszy darmocha. Więc y, bierzecie do tego y, balony, napełniacie wodą. Syl, Sylwia!
Mm. Przepraszam, chciałam też siąść.
Oczywiście... O, masz. Oczywiście ciepłą wodą, żebyście się nie zaziębili. Sylwia.
Też chcę widzieć.
Dobra, no.
No.
I e, właśnie ja tutaj mam takiego nowego balona. Pokażę wam. Czekajcie. Takiego właśnie balona, napełniacie wodę i nie, zakrę- nie, za, za, nie za, jakby nie zatykacie go, tylko po prostu stawiacie, tylko tak zakręcacie go jakby.
No. Tak.
I stawiacie na środku trampoliny
Ale powiem wam, że z mydłem jeszcze lepsza zabawa, jak się ślizgamy.
i skaczemy, żeby ten balon po prostu na mnie... Y,
I właśnie w to się zaraz będziemy bawić.
no, więc y, to jest y, teraz, Syl, teraz ostat, teraz czwa, to jest czwarta zabawa?
I teraz druga zabawa. Czwarta zabawa.
Trzecia.
Tak, nie, czwarta.
To teraz, tak? Dobra, więc teraz Sylwia.
Ostatnia, no. Ostatnia zabawa to jest kto najwyżej skoczy. Bawiłam się w to oczywiście z moją koleżanką. To nie Zuzia, tylko jakaś inna koleżanka. Jagoda jest, <laughs> tak jakby to powiedzieć, koleżanko, kuzynka. Bardzo miła. Pozdrawiam cię, Jagoda, jak mnie widzisz. To jest bardzo fajna zabawa. Kto wyżej skoczy? Odliczamy do trzech. Skoczymy jak najwyżej i kto, i kto Y, skoczy najwyżej, ten wygrywa. No to dziękuję bardzo. Y, z- Daję też Zuśkę.
Dobra, więc dziękuję. Sylwia, nie skacz.
Ale żeby ładnie to wyglądało.
Dziękuję. Nie wygląda to ładnie. Więc dziękuję wam bardzo z Sylwią razem, że...
Ech.
Sylwia, nie proszę cię, nie skacz.
Dobra.
Że, y, że właśnie oglądaliście nasz film. Nie wiem w ogóle, czy oglądaliście, ale y, bardzo dziękujemy, że chociaż weszliście w ten film. I pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, łapek w górę. No i tak jak mówiłam, właśnie subskrypcji, żeby nie ominąć żadnego filmu. I oczywiście shortsa. Tak, Sylwia?
O, e, tak, tak.
No, więc... Właśnie. Więc mam nadzieję, że wam się ten film podobał. I my się z wami żegnamy. Pa!
Pa!